Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. Rafał Gaweł z Oslo, Konrad Dulkowski z Warszawy. Wróciłeś po przeżyciach z sądu dla Pragi, dla Warszawy Pragi, południe, z procesu Brauna.
Tak. Tak, wróciłem z procesu Brauna. Cyrk, jaki się tam odbywał, to się w głowie nie mieści, co tam się wyprawiało. Z jednej strony jest to groteskowe, jest to śmieszne, są to groteskowe osoby. No, to jest tak jak patrzeć na dołączających do braunistów kamratów. Jak spojrzysz na nich tak po prostu, no, zimno, zimno z daleka, no, jacyś starsi panowie, którzy postanowili przebierać się w operetkowe mundurki i bawić się w żołnierzy, którymi nigdy nie byli, nie zostaliby nawet zresztą pewnie przyjęci do armii, ale oni bawią się w wojnę. Zapomnieli, że mają już lat 60 kilka, a nie 10. I są groteskowi, a z drugiej strony są niebezpieczni. I tak samo jest z braunistami. Braun, to co opowiada, no, ktoś, kto ma jakiekolwiek taki iloraz inteligencji, przynajmniej na tym średnim poziomie, no, natychmiast jest w stanie wyłapać te wszystkie bzdury, które opowiada Grzegorz Braun. Grzegorz Braun tak naprawdę nie ma żadnego programu politycznego. Grzegorz Braun potrafi jedynie rzucać hasła, jak to jest taka z nim dyskusja, jak z przeciętnym nastolatkiem w internecie, który odpowiada ci memami. No, mniej więcej tak, no jego wypowiedzi to są takie memy, które ładnie brzmią, ale treści tam nie ma za dużo. Tak, wyjdźmy z Unii Europejskiej i co dalej? Polexit, Unia Europejska jest B, jest niefajna. Jednocześnie sam z tej Unii Europejskiej korzysta i tak dalej.
No wiadomo co dalej, wiadomo.
Niekonsekwencji w tych, tak swoją drogą, w tych jego wypowiedziach no jest tyle, że właściwie każde jego słowo można podważyć. I to nawet nie powołując się na zdrową logikę, ale powołując się nawet na Grzegorza Brauna. No to jest tak jak wczoraj.
Ale te logiki, ale to jest tak, że ta woda z mózgu, którą on robi ludziom, jest tak zatrważająca. Nie wiem, czy ty widziałeś tego mema, którego wstawiliśmy u nas na stronę. To był mem, który został opublikowany przez jednego z mechaników pracujących od wielu lat w Niemczech, który tam ma mieszkanie, spłaca sobie domek, pracuje za niemiecką pensję, mieszka na zachodzie, korzysta z przywilejów Unii Europejskiej i <laughs> on krzyczy, że nie potrzeba nam eurokołchozu, bliżej nam jest do Rosji. Ten, który korzysta najbardziej, ja jestem bardzo ciekawy, jak on by się poczuł, gdyby zabrać mu te wszystkie jego dobra, które sobie wypracował, wrzucić go gdzieś do wschodniej Rosji, do fabryki, żeby tam zachrzaniał w fabryce po 10 godzin dziennie za kilka tysięcy rubli. Jestem bardzo ciekawy, co by wtedy mówił. Wtedy by błagał o to, żeby znaleźć się w Unii Europejskiej.
No tak, no ale to jest, wiesz, no, to jest jedno. Oczywiście wszyscy wiemy, że to, co opowiada Braun, to jest bzdur, to są bzdury. Natomiast to są niebezpieczne bzdury, bo ludzie, to jest tak samo jak było z osobami, które uwierzyły w Brexit, a później płakały, że dały się tak paskudnie nabrać.
No właśnie, przecież w tej chwili Wielka Brytania właśnie wraca do Unii Europejskiej, tylko robi to po cichutku.
No tak, no oczywiście, że tak. No, natomiast no, osoby, które, tak jak wiesz, no, ja w Londynie rozmawiałem z osobami, na przykład z Polakami, którzy tam byli za Brexitem i Unia Europejska im się nie podobała. Albo nie wiem, no, mówili o tym, że te socjale to tak straszna rzecz, jednocześnie siedząc na socjalu. I tak dalej, i tak dalej. No możemy tutaj długo. Natomiast wczoraj no, Grzegorz Braun, czy skala jego wyrachowania, cynizmu, manipulacji, jakiej poddaje tych swoich ślepo wierzących w niego zwolenników, no wczoraj była widoczna chociażby w tej jednej sprawie. Grzegorz Braun, nienawidzący Unii Europejskiej, jednocześnie powoływał się na orzeczenia Trybunałów Europejskich, na orzeczenia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, sądów europejskich i tak dalej, w momencie, kiedy zaczęło mu się palić pod czterema literami. I jak to właśnie mecenas Stępiński podsumował, jak bida to do Żyda. Jak widmo wyroku pojawiło się, to nagle Grzegorz Braun zaczął powoływać się na orzecznictwo europejskie.
Wiesz, to przysłowie ma takie trochę inne konotacje chyba. Pan mecenas do końca nie przemyślał jego treści, ale tak, można tak to powiedzieć.
Nie, no to właśnie ma takie że generalnie to powiedzenie ma takie, że normalnie się Żyda nie lubi, ale jak potrzeba pożyczki, jak trzeba coś wziąć na krechę i tak dalej, no to wtedy się Żyd jest miły, prawda? No to takie historyczne znaczenie ma to powiedzenie.
No ma troszkę jeszcze szersze, ale tak możemy się skupić na tej warstwie.
No,
To prawda, to prawda.
no to no takie.
Grzegorz Braun po prostu, kiedy jest mu wygodne, to zasłania się Unią Europejską. Jest jak ci wszyscy, którzy krzyczą o Brexicie, a jednocześnie pracują na Zachodzie albo mówią o tym, żeby gonić migrantów, gdzie pieprz rośnie, a sami są migrantami żyjącymi w Belgii, Niemczech czy Wielkiej Brytanii.
No ale tam było mnóstwo takich. No tak, no
Dlaczego niebezpieczny jest Grzegorz Braun? Właśnie dlatego. Dlatego, że uwiarygadnia takich ludzi jak ta osoba, którą tutaj widzimy.
Ja się zastanawiam, kto tu kogo uwiarygadnia w tym momencie.
Wiesz co, Waluś podobno przyjechał do Polski z myślą o spędzeniu emerytury i dokończeniu swojego życia w bezpiecznym miejscu, gdzie nie będzie prześladowany, gdzie będzie wśród swoich. I podobno sam był zaskoczony tym, że zrobiono z niego człowieka, symbol, człowieka, który stał się kimś, kto dla wielu Polaków uosabia walkę ze złem, a tym złem miał być komunizm w wydaniu czarnoskórych mieszkańców RPA walczących o swoje prawa.
No tak, no, Janusz Waluś zastrzelił Chrisa Haniego, czyli przywódcę, rzeczywiście no, przywódcę komunistycznej partii
Partii, która miała też krew na rękach, żebyśmy mieli świadomość.
RPA.
My nie wybielamy tutaj w partii komunistycznej ani przywódcy, który został zamordowany, ale wiemy jedno. Niemoralne jest zabijanie kogokolwiek. Jest to zło i
Ja wiem, tylko że ta partia komunistyczna, wiesz co, to jest tak mniej więcej jak z partiami komunistycznymi w Norwegii. To jest jednak innego rodzaju komunizm i tam w tym momencie ta partia komunistyczna była, to byli po prostu ludzie, którzy walczyli o prawa czarnoskórych mieszkańców Republiki Południowej Afryki, gdzie
używając również przemocy, niestety. Przykro to mówić, ale symetryzując tutaj trzeba o tym wspomnieć, że ci ludzie też używali przemocy.
wobec żołnierzy, wobec policji, która zabijała, bezkarnie zabijała ludzi tylko dlatego, że z powodu ich koloru skóry. Notabene, żeby było śmieszniej, Janusz Waluś dokonał swojego czynu po to, żeby zatrzymać proces przekazywania władzy w ręce, no, żeby zatrzymać koniec apartheidu. I teraz uwaga, wczoraj w Sejmie Grzegorz Braun powiedział, że on jest przeciwnikiem apartheidu. To co widzimy na załączonym obrazku.
A może troszeczkę zmieniły się poglądy pana Walusia. No zresztą jak słuchałem jego wywiadów ostatnio twierdził, że rasistą nie jest i że w więzieniu nauczyło go tego, że ludzie są przyzwoici lub nieprzyzwoici niezależnie od koloru skóry. To są jedne jego wypowiedzi. Natomiast w innych wypowiedziach potrafi bardzo silnie deprecjonować ludzi tylko z powodu ich pochodzenia etnicznego.
No tak, natomiast to w jaki sposób Waluś, przez moment można było pomyśleć, że rzeczywiście to jest człowiek, który w tym momencie postanowił jednak, postanowił, przepraszam, Gdzie to było?
Niech tak zostanie.
Że postanowił wrócić do Polski, że przeszedł proces resocjalizacji i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, w jakim środowisku on zaczął się w tej chwili pojawiać, wskazuje na to, że niewiele tam się zmieniło i że
To może niech skomentuje to jego córka. To jest list otwarty, wypowiedź córki Janusza Walusia. Przez wiele lat walczyłam, żeby ojciec miał prawo wrócić do swojej rodziny. Teraz okazało się, że ten człowiek może być niebezpieczny dla kraju, który ja kocham. Chcę przyłożyć rękę do faszyzmu i rasizmu. Chciałam dobrze, a być może zrobiłam coś bardzo złego. Mówię to pierwszy raz. Wcześniej się bałam. To powiedziała Ewa Waluś, córka Janusza Walusia. I to jest przerażające. Świadoma kobieta, inteligentna kobieta, która widzi to, co ona zobaczyła wcześniej, to, co my zobaczyliśmy, a zobaczyliśmy to, co Państwu w tej chwili pokażemy. To jest zdjęcie wykonane z grupą ludzi o skrajnie prawicowych poglądach. Jak widzimy, tam z tyłu mamy symbole neofaszystowskie, mamy symbol stylizowany na toporła, czyli symbol przedwojennego faszyzmu. Mamy symbole supremacji białej rasy, bo taki kontekst i takie znaczenie ma ten symbol, który widzimy. I mamy krzyża celtyckiego i mamy mieczyk Chrobrego, mamy symbol ONR-u, falangę, symbol ONR-u, który no niedawno pod tym właśnie znakiem przez Białystok biegli, szli, maszerowali współcześni neofaszyści, nawołując do mordowania ludzi z powodu ich pochodzenia, z powodu ich narodowości, z powodu tego, jakie mają pochodzenie etniczne.
Krzyża celtyckiego. Falangę.
Czyli mamy tutaj do czynienia z taką skrajną, faszyzującą prawicą i pośrodku tego wszystkiego jest zaznaczony strzałką Janusz Waluś. Czyli on to wszystko uwiarygadnia, on to wszystko akceptuje i niestety staje się symbolem przemocy politycznej, tak bym to określił, która jest według części polskiego społeczeństwa
No tak, to jest jednak człowiek, który się dopuścił przemocy, no, zabójstwa politycznego, a przemoc polityczna, rozprawianie się ze swoimi przeciwnikami politycznymi przy pomocy przemocy
zbrodni.
jest no, takim jednym z podstawowych elementów wyróżniających ideologię neofaszystowską.
No i
Faszystowską w ogóle, no ale w tej chwili neofaszystowską, tę, która no, czerpie już z różnych źródeł, no tak jak tutaj zresztą widzimy, no, z jednej strony mamy krzyż celtycki, z drugiej strony mamy toporła, no, a tutaj są patrioci, to ja nie wiem, czego ty się czepiasz.
kieleccy patrioci
No kieleccy patrioci, no.
z
Oni tam pewnie chcą, żeby, wiesz, no, sławią swoją małą ojczyznę.
zabójcą pośrodku w czarnych okularkach, chyba im się wydaje, że są, nie wiem, Leonem Zawodowcem albo Robocopem.
No słońce świeci, no już nie przesadzaj, ja też noszę ciemne okulary, jak słońce świeci.
Groteskowe zdjęcie i przerażające jednocześnie zdjęcie. Tak, niestety Janusz Waluś zaczyna być symbolem skrajnej prawicy. Ja się boję, jeżeli Konfederacja wygra wybory razem z PiS-em, to kim zostanie Janusz Waluś?
Wydaje mi się, że znaczy nikim specjalnie, no bo pewnego rodzaju symbolem jednak gdzieś tam.
No nie wiem. No nie wiem. Bardzo dobrze się czuje w ten maczystowskie takie zachowania, postawy. On wśród tych kiboli, wśród bandytów, którzy gangów kibolskich, którzy tak naprawdę w tej chwili są największym zagrożeniem w Polsce, bo to oni, nie wiem, czy słyszałeś ostatnio, ja sobie zwróciłem uwagę, co się dzieje. W ostatnim czasie kibole zamordowali jednego człowieka, wjeździ w bagażniku drugiego człowieka. Kibole w Polsce tworzą gangi,
Tak, no, pobili 14-latka i tak dalej, no ale to nic dziwnego, no mój Boże, to tak jakbyś się dziwił, nie wiem, że pokrzywa twarzy.
tworzą gangi przestępcze. To nie jest już żaden około sportowy ruch chuligański, to są gangi handlujące narkotykami na dużą skalę. Przestępcy, którzy są jednym z największych zagrożeń dla polskiej, dla naszej ojczyzny, a to w tym wszystkim mają człowieka, który,
Rafał, to nie są, to są patrioci, a te bicie to jest dżentelmeńska rywalizacja. Ja nie wiem, ty chyba nie oglądałeś żadnych, wiesz, wystąpień naszego prezydenta.
no niestety mamy ostatnich wyborów, tak? Ostatniego odcinka wyborów. Tak, oglądałem ostatni sezon niestety i <laughs> bardzo źle się skończył. Mam nadzieję, że <laughs> następny sezon będzie ciekawszy.
A ja myślę, że tutaj na parę sezonów jednak nie jesteśmy skazani na to.
Tę opowieść.
Tą narrację, tak?
Tak.
To jeszcze jedna sprawa. Janusz Waluś po przyjeździe do Polski już był w objęciach Brauna. Przypomnij, pamiętajmy o tym, bo to pokazuje, że to nie jest <laughs> tak.
Towarzysza Brauna. No to jest, że towarzyszył mu. Ja cały czas po prostu uparcie czytam towarzysz Braun.
Braunienko, tak? Niestety, ale to wygląda na dosyć zaplanowaną akcję. To nie jest przypadkowe spotkanie. Panowie od dłuższego czasu się znają, a my dodatkowo dostaliśmy wczoraj na skrzynkę informacje, które nas bardzo zainteresowały. Musimy je zweryfikować. Z tych informacji wynika, że Grzegorz Braun już jakiś czas temu pojechał do RPA i tam bardzo podejrzane spotkania odbywał. Coraz bardziej się zastanawiam, czy my jednak nie doceniamy całej tej akcji Konfederacji, tego wszystkiego, co się dzieje i na ile za tym wszystkim stoją ludzie gdzieś za dalekiej wschodniej granicy, którzy to wszystko kreują.
No nie wiem, czy takiej dalekiej. Niedalekiej. No dobrze. Znaczy jest to przerażające. A to jest ciekawa informacja, że Korczarowski dostał fangę w nos od Jasia Kapeli.
Szczerze mówiąc, <clears throat> dla mnie zachowanie Jasia Kapeli nie różni się niczym od zachowania Piotra Korczarowskiego, Marcina Roli czy Różala, czy innych patostreamerów. To jest poziom dna.
Okej. Dobrze. Tak, podobno są na filmiki na YouTubie. Nie wiem, czy ja chcę to oglądać, naprawdę. Ja wczoraj byłem na procesie Brauna. Patologii mi wystarczy na dłuższy czas.
To jest dopiero patologiczny patostreaming, tak?
Tak, to jest, wiesz, to, napisałem dzisiaj taki dosyć długi post opisujący przynajmniej częściowo to, co tam się działo, ale w pewnym momencie jedna z adwokatek wyszła tam na zewnątrz, po czym wróciła starsza, nobliwa pani, która no, jest taka z klasą przedstawicielka takiej palestry.
Palestry.
Wróciła, mówi, nie wiecie, co tam się dzieje. Mówi, ci od Brauna odmawiają już kolejną zdrowaśkę, natomiast tam lata facet w koszuli nocnej, który mówi, że jest antychrystem i mówi, że pójdzie do ambasady rosyjskiej.
<clears throat> No to chyba najlepsze podsumowanie tego uniwersum. Niestety uniwersum, które ma tysiące wyznawców.
No niestety.
<laughs> Dobrze, dziękujemy Państwu za spotkanie i przypominamy, w tym tygodniu zaczyna się proces Krzysztofa Adamka, pseudonim Kaktus, jeden z pierwszych procesów.
Tak jest. I my tam będziemy i Państwu opowiemy.
Dziękuję.